Witam wszystkich, ja jestem LavosCore i zapraszam na więcej Fallouta dwa. Na razie jesteśmy cały czas w Norze, czy w Den, jeśli ktoś pamięta oryginalną nazwę. I tak, prześpię się, bo, prześpię się, bo nic zupełnie nie widzę nocą w tej lokacji. Właściwie w większości miast nocą nic nie widać. Zatem, tak jak powiedziałem w ostatniej sesji, zostało nam, nie wiem, został nam jeden, jeden quest do ukończenia w tym miejscu. Oczywiście wrócimy jeszcze do tej lokacji, bo mamy ten wspaniały samochód do naprawienia, czy do uruchomienia i zakupu. Jednak to zrobimy później. Po, mm, po ukończeniu tego zadania myślę, że wybiorę się do Kryptopolis. I tak, i zrobimy zadania mm, w tamtej lokacji. Nie wiem, może przy okazji yy, napotkam kilku bandytów i nie wiem, nie będę wycinać walk, bo ta sesja nie będzie zupełnie składać się yy, z, z jakichkolwiek potyczek. Oczywiście nie, nie wliczając tych yy, losowych spotkań. Zatem, nie wiem, może, może się poszczęści, zobaczycie jakieś epickie starcia, wiecie. Bo to o to chodzi w Falloutie, żeby nie było nudno i były epickie starcia. Nie chodzi o wykonywanie zadań i takie tam fabułę. Nie. E, tak, zatem jak widzimy tutaj sprawdziłem kibelek, to jest trzecia lokacja tej książki, którą, której nie udało mi się odnaleźć ostatnim razem. I także widzimy plamy krwi, ponieważ odpocząłem, od, od, odpocząłem już, e, nie wiem, osiem godzin, chyba po ośmiu godzinach ciała znikają. Ciekawe, czy było tak samo w Baldurze. W Baldurze chyba było to trochę dłużej. No i tutaj, w tych ruinach przy Gildii Niewolników mamy książkę. Nie mam zielonego pojęcia, jak ktokolwiek wpadł na pomysł, że to będzie świetne miejsce na ukrycie książki, bo jakby nie patrzeć, nic w życiu nie tego miejsca. No chyba ktoś naprawdę zaciął, zaciął i postanowił koniecznie przeszukać każdy zakamarek nory. Jednak, nie wiem, przy reszcie lokacji, gdzie można zobaczyć tę książkę leżącą na ziemi albo załapać, że, nie wiem, jakaś odosobniona komórka czy coś, czy kibel stojący na uboczu, może tam jest ta książka i nagle mamy, nie wiem, upchnięty róg mapy. No w każdym razie dostaliśmy, czy zabrałem tą książkę i w końcu można ją e, odnieść Rebece. Tak jak mówiłem wcześniej, nie będę wykonywać zadania nie będę wykonywać zadania ze zniszczeniem jej bimbrowni, czy cokolwiek tam trzeba było zrobić, ponieważ e, nie jestem pewien, czy wymagane jest skradanie, żeby strażnicy nie zaczęli nas atakować, ale myślę, że tak. Zatem przy moim nędznym skradaniu nie będę wykonywać tego zadania. No i cóż, mamy mnóstwo śmieci, jednak na razie nie ma komu ich sprzedać.
W zasadzie nie jestem pewien, czy warto iść teraz do Kryptopolis, czy trochę później. W, mm, po drodze do Kryptopolis znajduje się jeszcze jedno miasteczko. No właściwie, nie wiem, jakaś taka rolnicza społeczność, ale... Hmm. Nie, myślę, że najpierw zrobimy Kryptopolis. Zazwyczaj lubiłem robić Kryptopolis po noże i... Czemu nie? Okej, kupimy to... Naprawdę zdawało mi się, że gdzieś znalazłem hmm, jednego antyrada. Jak antyrad jest, nie wiem, nie jest wymagany, jednak warto go mieć przy sobie w Kryptopolis, bo jest mały bonus. To jest chyba sto punktów doświadczenia za aplikowanie, za zaaplikowanie go pewnej osobie. Zatem tak, teraz na razie próbuję się po prostu pozbyć tych śmieci za cenę medykamentów. Jednak nie wychodzi mi to za dobrze, ponieważ Vic chyba ma większość pistoletów, jakie zebrałem wcześniej. A, nie chce mi się na razie z nim tańczyć i zabierać mi przedmioty i tak dalej. Na razie te pistolety po prostu będą mi służyć jako zamrożona gotówka. W Kryptopolis handlować, czy dobrze handlować będziemy mogli tylko i wyłącznie po wykonaniu specyficznego zadania i nawet tam nie ma, na samym starcie nie ma dużo handlarzy. Właściwie jest chyba jeden tylko i wyłącznie na samym starcie po przybyciu do Kryptopolis. No, ale o tym później. Okej, zatem dostaliśmy małe co nieco i możemy ruszać dalej. Mam jakieś wrażenie, że pominąłem jakieś zadanie w tej lokacji, ale hm, może mi się zdaje. Tak, Vic, ruszaj swoją dupę z drogi. Dziękuję. Nie mam żadnego pojęcia, czemu naprawdę nie zrobili jakiegoś, jakiejś fajnej opcji typu nasza postać przesuwa naszych towarzyszy. Nie z... A właśnie, tutaj jeszcze jedna ważna rzecz. Przed przybyciem do Kryptopolis, żeby po prostu oszczędzić sobie tego bawienia się ekwipunkiem w tamtej lokacji, warto dać wszystkie narkotyki oraz alkohol e, waszemu towarzyszowi, czy towarzyszom, jeśli macie więcej niż jednego. E, dzieje się to tak dlatego, że te substancje są w Kryptopolis uznawane za nielegalne i jako wasza postać, jako nieobywatel Kryptopolis, będzie przeszukana i nie będzie mogła wejść do właściwego miasta, posiadając właśnie te rzeczy przy sobie. Jednak, co jest bardzo ciekawe, naszych towarzyszy strażnicy nie przeszukują i przez to możemy szmuglować wszystko. Nie wiem, jakim cudem to ma działać, ale to jest jako tako zrozumiałe. Zgaduję.
No i dobra, zaczynamy naszą długaśną eskapadę poprzez pustkowia do Kryptopolis, które znajduje się na, cóż, krańcu mapy właściwie. Na prawym krańcu mapy. I jestem pewien, że na razie, nie wiem, na razie to dosyć bezpieczna podróż, ale myślę, że co najmniej trzy razy czy dwa będziemy zaatakowani. No. Czy to jest atak? To jest atak. I nie wiem, chyba tak jak mówiłem wcześniej, te wielkie skorpiony mimo swojego rozmiaru, no niedługo w poziom biję, te wielkie skorpiony mimo swojego rozmiaru nie są takie groźne. Zdaje się, że później, kiedy nasza postać zdobywa, nie wiem, dwa, trzy, cztery poziomy wyżej, te radskorpiony występują w trochę bardziej wytrzymałych odmianach. Nie wiem, mają chyba wtedy siedemdziesiąt punktów wytrzymałości, czy coś w tym stylu. Jednak ich obrażenia wcale nie wzrastają. Zatem mimo tego, że są żywotne, to nadal można je, je stosunkowo łatwo zabić i dają chyba nam sto punktów doświadczenia za, e, za jednego takiego dużego radskorpiona, czyli to zgaduję jest dosyć dobry sposób na jakiś grind. E, często właśnie napotykając na różne postaci, nie mając tych specjalnych spotkań w pus- na pustkowiu, a mając te zwyczajne czy te losowe, czyli nie wiem, kupcy, bandyci z kupcami, coś w tym stylu, często mamy jaskinie i gra nam zazwyczaj mówi, że z jaskini dobiegają jakieś odgłosy. To oznacza, że zazwyczaj w tej jaskini będą albo radskorpiony, albo złote gekony. I znów dosyć, jest ich dosyć dużo i na tym etapie gry przestają już być one dużym zagrożeniem, przez co można dosyć stosu- stosunkowo łatwo podekspić swoją postać. Nie wiem, ja myślę, że po prostu zabiję kilka radskorpionów, żeby dostać poziom. No, chyba tyle wystarczy. No tak, jeszcze gra nam nie przyznała doświadczenia, bo nie skończyliśmy walki, ale nie, nie będę się bić z tymi roślinami. To jest po prostu zbyt, zbyt czasochłonne.
Chosen, the spirits of our ancestors guide me to a world of dreams that I may touch thoughts. Our village suffers without the Holy Gek. Your hands hold our lives as a father holds his children.
No i dobra, mieliśmy pierwszy filmik mm, mówiący o tym, że nasza wioska umiera, co już zresztą wiemy. I znów, to jest jeden z powodów, kiedy pierwszy raz grałem, bardzo mi się nie podobał i nadal mi się nie podobał ten zabieg, ponieważ, jak mówiłem wcześniej, w tej grze nie ma twardego limitu na wykonanie zadania. Nie mamy tego, co było w pierwszej części, nie mamy limitu x dni na wykonanie tego e, wątku głównego, przez co te przerywniki jakkolwiek ciekawe i nie wiem, wprowadzają pewien rodzaj mistycyzmu znów, ponieważ ten szaman najwidoczniej znalazł jakiś sposób na komunikowanie się z naszą postacią poprzez sny, jednak wydają się dosyć niepotrzebne. To jest... E, jaka gra mi przychodzi do głowy, która też tak robiła? Skyrim. Skyrim robił dokładnie tak samo. Mieliśmy duże zagrożenie ze strony jakiegoś wielgachnego smoka. Wszyscy mówili, jaki jest groźny, zniszczy nasz świat. A mimo tego mogliśmy sobie hasać po całej krainie i robić cokolwiek. To, to nigdy nie jest dobre rozwiązanie, kiedy mamy tak duży dysonans między tym, co dzieje się w grze, a tym, co gra nam staje, stara się przekazać poprzez tekst. To jest kompletne rozłączenie jednego od drugiego. Nie powinno mieć miejsca. No i w międzyczasie mam naprawdę dużo szczęście do roślinek ze skorpionami. A i ten skorpion będzie teraz od nas uciekać, bo zraniłem go w oczy, standardowo. Jednak to jest bardzo, bardzo przydatna taktyka, jeśli właśnie... No, chyba także, tak, jeśli nawet jesteście... A zazwyczaj będziecie grali postacią strzelającą, czy posługującą się bronią palną, bardzo mając właśnie wysoki współczynnik broni palnej warto strzelać w oczy. Nawet nie chodzi o te wysokie trafienia krytyczne, chociaż one oczywiście pomagają. Jednak bardzo ważną, hmm, bardzo ważnym zachowaniem przeciwnika, kiedy zostanie właśnie zostaną mu uszkodzone oczy, czy sensory w przypadku robotów, czy cokolwiek, jakikolwiek ekwiwalent tego samego, jest to, że taki przeciwnik zazwyczaj będzie od was uciekać i to jest niesamowicie przydatną taktyką w przypadku, nie wiem, zbyt mocnych przeciwników, którzy przerastają was, waszą postać siłą ognia, także w przypadku mm, zbyt dużej ilości przeciwników także daje radę i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo łatwa taktyka do, do zastosowania, ponieważ, no cóż, zazwyczaj tak będziecie mieli tą jedną umiejętność mm, dedykowaną walce i będziecie ją mieć pewnie jak na najwię- największym poziomie, czy jak, jak najszybciej będziecie chcieli ją podnieść, zatem bardzo szybko można e, wykorzystywać ten, ten trik. Coś w tym stylu. Zatem tak, niestety Vic bardzo lubi, jak widzicie, korzystać z kawsa i Vic jakiś, nie wiem, e, i, i chyba zraża się tą ilością amunicji do kawsa, jaką mu dałem i Bardzo uwielbia korzystać z Kawsa za pomocą serii, co nie do końca mi się podoba. Wyczerpuje tę amunicję i to nie jest optymalna broń na... No przynajmniej taką odległość, nie wiem. Nie wydaje mi się. Kaws najlepiej sprawdza się oczywiście w bardzo bliskim starciu. No i przy okazji tak, zdobyłem poziom, Wik zdobył poziom. Nie pamiętam, co dają poziomy towarzyszom. A pamiętam tylko tyle, że Sulik chyba miał najwięcej poziomów, jednak on już, cóż, została z niego mokra plama w Gildii Wojowników, czy Gildii Niewolników, Boże. A, nie wiem, Wik może zdobywa trzy poziomy. Zakładam, że coś mu tam się podnosi, nie wiem, pewnie poziom naprawy, który tak jest już bardzo wysoki. Nie obchodzi mnie to za bardzo. No tak, w czasie, w międzyczasie, czy pod koniec tej walki zdobyliśmy poziom. No, otwieranie zamków. Tak, nie jestem pewien, czy chyba w następnej sesji, może jeszcze w tej nie. Nie jestem właśnie pewien, co zrobić z moją umiejętnością walki. Myślę, że zacznę powoli hmm, trenować moją postać w, w kierunku walki wręcz, nie walki bronią białą. I tak mam na razie ten poziom na dosyć, no cóż, mam dosyć zaawansowaną umiejętność właśnie w tego typu broni i e, jakby nie patrzeć, hmm, właśnie tak myślę, jaką bronią moja postać będzie się posługiwać w przyszłych sesjach i wychodzi na to, że mamy ten porażny bydła, jednak on jest idealny.